Karolina Romaniuk, TV Reklama, obok mnie TRYBSON, dobry wieczór.
Dobry wieczór i Tupak.
I Tupak. Jak wszyscy wiedzą, jesteśmy na konferencji Prime. No i coś się wydarzyło. Tak w skrócie mówiąc, Wielki Bu wszedł na wasz stół, położył ci dokumenty do podpisania. Co to było?
Kurde, no wiadomo, no, nie chce mi się o tym gadać, ale okej, no, opowiem w skrócie szybko. Wielki Bu był w narożniku Artura, który walczył na gali Fista, którą ja organizowałem ze wspólnikiem. No i ta gala, no nam nie poszła, no nie ukrywajmy. Wywaliło się wszystko, popełniliśmy kilka błędów i po prostu, no co, no nie zarobiliśmy, a polecieliśmy na stracie. No i obiecaliśmy zawodnikom, że to wszystko uporządkujemy, dowieziemy to tak, w taki stopień, że nie będziemy gdzieś zamykać gali, tylko chcemy wyjść z twarzą i wszystkim jakby zapłacić, tak? Tylko że będzie to potrzebne, no pewnie, no, będzie nam to trochę czasu musiało zająć, tak? No i poczynaliśmy pewne działania, znaleźliśmy teraz inwestora, który finalnie, znaczy też sukcesywnie co jakiś czas spłacaliśmy ich, tak? To nie jest tak, że gdzieś ktoś nic nie dostał albo coś, niektórzy, tak jak Artur ma ponad połowę swojego wynagrodzenia zapłaconego. Zresztą, jakby się zastanowić głębiej, to Artur dostał, jeżeli jakby wlicza się w to też dług, ta główna nagroda, to jakby też zahaczyć, miał stoczyć finałową walkę, żeby zdobyć te pieniądze, a tam była kontuzja, więc jak wypadła kontuzja, to powinno być tak jak w Gromdzie, że gdzieś tam została walka przeniesiona na finał, na kolejnej gali. No ale tak jak już mówię, ja tutaj nie szukam ucieczek, tylko chodzi o jakby no, nieeleganckie zachowanie Artura, który gdzieś tam wysługuje się tutaj wielkim Bu swoim trenerem do takich rzeczy. I myślę, że gdzieś tam, nie wiem, mnie zastraszy ktoś tutaj, mnie się nie da zastraszyć, ja nie jestem z tych, co gdzieś tam uciekają, dadzą się zastraszyć, to nie o to chodzi. Dwa, że to jest dług spółki, a nie mój. Więc dlaczego ja mam, nie wiem, wziąć na klatę, na barki dług spółki i na swój? No nie jestem głupkiem, nie jestem debilem, tylko po prostu dzielimy to razem ze wspólnikiem, tak? I robimy to razem i ja żadnego takiego dokumentu no nie podpiszę nikomu pod względem jakiegoś zastraszenia, tak?
Uważasz, że to była przesada?
No uważam, że to jest przesada, to niepotrzebne takie rzeczy, takie cyrki. No ale wiadomo, no show gdzieś musi być, ktoś gdzieś tam chciał się coś pokazać. Jakby podsumowując, no, mamy inwestora gdzieś tam, który podpisał umowę z nami, z naszą spółką, który da nam takie finanse, które gdzieś tam pozwolą spłacić resztę zadłużenia i to jest w terminie do końca lipca. Nikt tu mnie nie będzie straszył, że mam oddać coś szybciej, wcześniej, bo takie coś się nie wydarzy. No.
Czyli do końca lipca uda wam się spłacić tych zawodników?
Tak.
A dlaczego Wielki Bu w ogóle w imieniu Artura to zrobił? Czy on ma z tego jakiś procent?
No czy był, tak jak tłumaczę, był w jego narożniku, więc tam mówi, że miał jego procent stąd z tego, ale mi się wydaje, że Artur już go dawno spłacił, a teraz gdzieś tam pogrywa sobie, że chce mnie gdzieś tam postraszyć wielkim chłopem i gdzieś tam w taki sposób. No nie wiem, nie wnikam, no
A może to walka o zasięgi po prostu?
a kto wie, no nie wiem, może, no trochę show musi być pewnie też, to jest prime show MMA, więc no musi się dziać.
No i skoro mówimy o Wielkim Bu, to może byś z nim zawalczył kiedyś.
Ja nigdy nie odmawiam gdzieś tam, jak będzie taka propozycja z federacją, czy będą chcieli tego, to spoko, ja nie uciekam od żadnej walki, tak jak będą chcieli, to będę walczył.
No mówiłeś, że z każdym byś zawalczył, że nie ma znaczenia, ale nie ma takiej osoby, z którą byś chciał na przykład.
No wiesz co, nie zastanawiałem się z tym. Ja mam zawsze tak, że stąpam na ziemi twardo po gruncie i raczej myślę o tym, co jest tu i teraz. I myślę o swoim najbliższym rywalu, czyli Szulim, który no, dla mnie będzie fajnym sportowym wyzwaniem. I zdecydowanie cieszę się, że możemy tutaj pokazać kawał, myślę, dobrego sportu.
Tak obok stoi.
Tak, stoi.
Patrzy spod oka.
Dokładnie. I cieszę się, że darzymy się szacunkiem, bo to jest fajne. I myślę, że czerpię większą też przyjemność z tego, co robię, wiesz, nie napinając się do kogoś, nie burząc się, nie sycząc, no kurde, po co tą złą krew psuć i tak się nastawiać do walki, kiedy możemy czerpać więcej z tego przyjemności, z treningu, z każdego. Ja wiem, jak były na przykład przygotowania z rywalami, z którymi ta krew była dużo bardziej zagotowana. I no to już nie było takiej przyjemności z treningów, to były takie, wiesz, motywacja może jeszcze większa, żeby mu dojebać takiemu gościowi, który ci trochę tej krwi napsuł, ale to też jest, wiesz, emocje są zgubne. Jak mówił kiedyś Bruce Lee, emocje trzeba kontrolować, jeśli emocje mogą kontrolować tobą, czy słowa mogą kontrolować tobą, no to każdy może tobą kontrolować, więc trzeba być spokojnie, pokazać swoje umiejętności w klatce. I no, i tego jestem zdania i tak właśnie będzie 1 lipca. Jestem mega zmotywowany, dawno się tak dobrze nie czułem i na sparingach, i na treningach, i wszystko jest zrobione, lekcje odrobione, zapierdzielałem naprawdę mocno w tych przygotowaniach. Też jestem, wiem, że Szuli jest twardym góralem, bo ma krew góralą, on jest sportowcem, ja też jestem sportowcem.
No on jest sportowcem.
Mam bardzo dużo sportowych pojedynków za sobą, zawodowych. I biłem się też z twardzielami i co, no też jestem twardy i też wiele, wiele ciosów przyjmowałem, gdzie trenerzy po niektórych walkach mówili: stary, po takim momencie powinieneś już leżeć, się położyć i nie wstawać. A ja zawsze wstawałem i dopóki oddech w moich płucach słychać, to będę walczył, serce bije, to zawsze wstanę i będę się bił do końca. Nigdy nie przewrócę się, nie wiem, nie poddam się, bo to nie jest w moim stylu. Ja myślę, że jak już wchodzimy tutaj do klatki, to robimy coś na maksa i wiem, że tu będzie spotkanie dwóch takich mocnych charakterów.
I no co, no wysadzimy tą klatkę w powietrze.
A właśnie, ty mówisz, że skupiasz się na przeciwniku, a Szuli powiedział na konferencji, że chciałby zawalczyć z Don Kasjo. Nie czujesz się trochę, wiesz, z boku, jak on mówił o tym?
Nie, może chciałby, oni tam jakiś konflikt mają i tam też, wiesz, to wiesz, to ja myślę, że z królem Kasjo tutaj wielu by chciało teraz walczyć i kolejkę ma chłopak bardzo długą, także może sobie przebierać na lewo i prawo. No ale to jest właśnie to, że teraz jest, w miarę możliwości tej kolejki, jak jemu się ta kolejka wzrasta, no to znaczy, że jest na topie i każdy się z nim chce bić, a dlaczego? Właśnie dlatego, że jest na topie, no więc...
A czy ty byś chciał z Don Kasjo?
Kurde, pewnie, ale ja wiem, że dlaczego bym nie chciał? Też bym chciał, bo po pierwsze właśnie jest na topie, więc dla mnie to też by była zajebista walka, ale ja tego gościa lubię, ja go naprawdę lubię, ja go poznałem go, polubiłem. Też nigdy się o nim źle nie wypowiadałem i to musiałaby być też po prostu czysto sportowa walka, a ja wiem, że on jest takim wariatem, że no on się musi powyzywać, on musi gdzieś tam potem i pewnie by, no nie wiem, czy po prostu by to było ciekawe pod względem jakby show robienia dla widzów, ale pod względem walki, kurde, ja bym chętnie z nim gdzieś tam w boksie się sprawdził, także jak Kasjo będziesz chciał na sportowo, bez wyzwisk, to kurde, pewnie, że tak.
A lubicie się prywatnie?
No i ja mogę powiedzieć, że ja go lubię, bo go gdzieś tam poznałem. Co on o mnie myśli, to nie wiem. Ale gdzieś tam myślę, że też, bo nigdy ani nie wiem, jakiś przycinek z jego strony, ani też w jakichś wywiadach, ani coś nigdy nie słyszałem, żeby coś złego na mnie powiedział. Ja w jego stronę również i ja go uważam za naprawdę bardzo sprytnego, inteligentnego gościa, który ma wiele twarzy i masek i on wie, kiedy którą założyć i jak widać dobrze na tym wychodzi, nie?
Ostatnio jest lekka burza i wiele osób krytykuje to, że przyznał się, że skończył tylko 3 klasy. Słyszałeś o tym?
<laughs> Nie.
Co o tym sądzisz?
Trzy klasy, 12 świadectw, tak?
Właśnie nie wiem, ile świadectw, ale 3 klasy podobno skończył.
No to kurczę, wiesz co, to jest też chyba jedna z jego masek, tak? <laughs> Ja myślę, że skończył ich troszkę więcej. To jest ta jego kolejna gra aktorska, która mu świetnie wychodzi. Jakby pozdro dla kumatych. Kto ma wiedzieć, ten wie.
Ciekawe to było. A jak oceniasz generalnie Prime?
Wiesz co, no powiem ci, że Prime jako galę bardzo fajnie wszystko robią, jak oglądałem poprzednie, zdarzyło mi się też komentować, więc byłem od środka. Właśnie dostaję też wiadomości, że od jakichś tam widzów, fanów, że brakuje im mojego komentarza. To też są miłe wiadomości, pozdrawiam tych wszystkich widzów, fanów. Ale to powiem ci, że konferencje no, są tutaj grube, nie? <laughs>
No właśnie też nikt się nie spodziewał aż takiej.
Ja myślę, że nie wiem, czy ja już jakby się starzeję, czy kurde nie pasuję do niektórych. Znaczy wiesz co, powiem ci szczerze, ja nigdy, jak ja Ja jestem taki, że ja się dostosowuję do danej sytuacji. Jak jest ogień, to jest ogień, jak jest dym, to jest dym. Jak ktoś mnie obraża, to ja też nie udaję, że deszcz pada. Ale ja nie lubię czegoś wymuszonego, wiesz, a tam, wiesz, nie będę tu wytykał co, gdzie, jak kto, ale no uważam, że pewne osoby gdzieś tam czasem, no za bardzo z siebie, wiesz, robią głupków i chcą pokazać, kim to nie są, a ludzie też widzą, jak coś jest sztucznie na siłę, to wiesz, to widać od razu i to nie jest,
A kogo masz na myśli teraz w tym momencie?
kurde, czarny Polak, to tam, kurde, wiesz.
Zrobił takie swoje show prywatne.
No zrobił swój show, ale tam już za dużo, no powtarzał jedno i to samo w kółko, wiesz. Nic do gościa prywatnie nie mam, bo go nie znam, ale no siedziałem obok i musiałem, wiesz.
Siedziałeś obok niego i tam przepychany byłeś cały czas.
No nie, no nie pozwoliłbym się przepchnąć, ale gdzieś tam parę razy gdzieś mi w zdanie chciał wejść i nie pozwolił mi gdzieś tam, no to też go uciszyłem, powiedziałem, żeby kolega się na chwilę zamknął, bo też chciałbym coś powiedzieć.
Widać było po twojej minie.
Także no tak jak mówię, ja też jestem taki, że sobie na głowę wejść nie dam. I to też, żeby ktoś zaraz nie powiedział, że jestem jakimś rasistą, absolutnie. Zresztą zobaczcie, sam jestem ciemnoskóry, <laughs> opalony, także gdzieś tutaj, broń Boże, gdzieś w tę stronę.
Opalony.
Tylko po prostu, no mówię, no czułem, że pewne rzeczy jest w kółko powtarzane, jest trochę na siłę gdzieś ktoś się chce pokazać. To jest, dla mnie to jest na siłę, nie lubię na siłę czegoś, wiesz.
A kto jest twoim faworytem, jeżeli chodzi o walkę Murański i prezes Fen Jóźwiak?
No kurde, tam też dużo złej krwi, dużo emocji, kurde, to może być ciekawie, nie wiem.
A oglądałeś może Zadymę ostatnią?
Oglądałem tylko właśnie nie do końca całą, fragmentami, bo no akurat, no szoty oglądałem tak, no działo się sporo i tam naprawdę już teraz to się gdzieś tam może z tego delikatnego dymu przerodziło w prawdziwy gniew, złość.
Shotów jest bardzo dużo.
Ja widzę tutaj dzisiaj też prezesa widziałem, jak chodził taki kurde nabuzowany i mówi, muszę go rozwalić szybko, no. Także wiem, że jeden i drugi będzie miał duże, duże emocje. No tu się może wydarzyć wszystko tak naprawdę, nie wiem. Ciężko, ciężko mi oceniać, nie wiem, w jakiej dyspozycji będzie teraz Muran tam miał jakąś operację ręki, też ten syn jakiś czas temu mu zmarł, no i to tak wiele jest czynników takich, no ciekawe jak tam też prezes, chociaż słyszałem, że prezes tutaj w formie, w gazie, no może być ciekawa walka, naprawdę.
A jeżeli chodzi o Jacka Murańskiego, to nie uważasz, że cała jego sytuacja jeszcze bardziej go napędza? No bo nie widać wcześniej było u niego aż takiego gniewu.
No tak, to ja też mogę potwierdzić, nie wiem, śmierć mojego taty też we mnie obudziła takie dodatkowe ogniwo motywacji. Tata miał oglądać tę walkę, już nie był zdrowotnie w stanie, żeby przyjechać, ale też przyjeżdżał na moje wszystkie walki i no dla mnie jako syna to było, ja widziałem, tata nie był za bardzo wylewną osobą, nie mówił za dużo gdzieś tam o swoich uczuciach do mnie, ale ja widziałem, że jest ze mnie dumny, z każdej walki wychodził, gratulował się i widziałem tę dumę w jego oczach, na twarzy i to było dla mnie też takie bezcenne jakby przeżycie i wiem, że tata teraz będzie z góry patrzył i mnie dopingował. Zresztą też się gdzieś tam po swojemu do taty modlę, próbuję gdzieś tam przekazać mu jeszcze to czego nie zdążyłem mu przekazać Może w ostatniej chwili, zanim umarł. No i dostałem takie dodatkowe ogniwo, więc rozumiem też tutaj jakby Murana, że dostał dodatkowego gazu i no i też na pewno coś, co go bardziej napędza, ma dla kogo, jakby też dedykował tę walkę swojemu synowi, więc no to jest coś nie do zatrzymania.
Czyli jest to możliwe.
Ja się czuję w tym momencie, nie dość, że po przerwie wróciłem, to poczułem znowu jakby szczęście z życia, z tego, co robię, z pasji. To jeszcze poczułem no, dodatkową motywację, że mam dla kogo wygrać, a też jeszcze no niesamowite, też to mówiłem na konferencji, nie wiem, czy usłyszałaś, i córa napisała tam, <laughs>
Liścik, ale wiesz, to było tak głośno, że nie słyszałam. Możesz powiedzieć.
to było coś takiego, albo czekaj, wyjmę dokładnie, ci przeczytam. Córa mi, wiesz, ja tam sobie pisałem jakąś listę sponsorów, a tu patrzę, kolejny punkt dopisany i zapamiętaj, że jesteś ziomem i wygrasz tę walkę.
Do kamery. <laughs> Ale słodziak.
I wiesz, zobaczyłem to i mi mówię, prawie łezka wokół, mówię, jak zajebiście, że już mi tak córeczka życzy i wiesz, rano patrzę na tą kartkę, mówię, no kozak, no. I to jest kolejny taki bodziec motywacyjny, który ci mówi, ty nie możesz wygrać, ty musisz wygrać. I to jest we mnie coś takie, że kurwa nie biorę innego scenariusza w ogóle pod uwagę. Ja wychodzę tam z ręką do góry po walce i tyle. I później zbijamy pionę i idziemy z Szulim na piwo.
Mega. A powiedz mi jeszcze, twoja żona, Eliza, może kiedyś zawalczyłaby gdzieś w oktagonie, gdzie ją zobaczymy?
Powiem ci tak szczerze, wolałbym, no, żeby się nie biła.
A dlaczego?
Dlatego, no, żeby się nic nie stało, no pewnie z obawy, wiesz, i zawsze tak miałem, że jak walczyli kumple moi gdzieś z maty, bliscy czy coś, to czułem taki niepokój większy niż ja sam walczę. Dlaczego? Bo jednak to jest tak jak z prowadzeniem auta, wiesz, ja jadę szybko i ja kontroluję, co się dzieje i to jest zależne, co się wydarzy ode mnie, a jadąc jako pasażer nie mam wpływu na to, co zrobi kierowca i to jest to samo w walce. Kurwa, ja bym chciał tam wejść za tą bliską osobę i pobić się za niego, uratować go, ją.
Ale czy ona by chciała?
No już ci tłumaczę, była taka sytuacja w ogóle kiedyś w FFF, mieliśmy propozycję, mieliśmy walczyć właśnie na jednej gali z Elizą i naprawdę była tam bardzo dobra oferta finansowa, co jest, w ogóle podeszli tak, że Eliza musi zawalczyć, że co wy w życiu, ja, gdzie, nie, to nie ja, nie, do tego się nie nadaje, nie? Ja tutaj dział beauty i tak dalej, szkoda mojej buźki, noska i tak dalej, tak? No bo to też się w takiej walce może wydarzyć wiele, złamać nosek czy tam coś innego. No ale też ja podeszłem do tego, że jak tak, jeżeli Eliza nigdy tego nie robiła i ma walczyć z osobą, która również nigdy zawodowo nie walczyła, nawet amatorsko, no to wiesz, jakby ryzyko maleje, żeby coś się wydarzyło, coś, jakaś kontuzja, coś poważnego, prawda? No bo wiadomo, jeżeli to są zawodowcy, no to zrobienie sobie krzywdy wzrasta, tak? No ale jako amatorzy, no, czy tam osoby, które nigdy się nie biły, no to okej, w to mogliśmy pójść. No i faktycznie najpierw zaprosili, dali propozycję Elizie, odmówiła. Drugi raz ponowili, odmówiła. Trzeci raz wrócili z jeszcze większą kasą. No i zaczęliśmy negocjować, kurde, skoro tyle razy proponują, no to może faktycznie jest sens pogadać. I mieliśmy wyskoczyć jako para na tam, w sensie jednego wieczoru zawalczyć jako para z innymi tam przeciwnikami.
Też z parą?
No właśnie nie pamiętam, czy tam miała być, nie, chyba finalnie w FFF, to też, no...
Ale gdzie to było, powiedz jeszcze raz?
To jest też gala freak fightowa tam. I
Ale dojdzie do takiej walki Elizy gdziekolwiek, z kimkolwiek.
powiem ci jeszcze, że z Elizą trenowaliśmy na macie i powiem ci, kurde, taki progres zrobiła, wiele ją nauczyłem. Też trener Mirek też pomagał na macie, na Wilanowie też się spotykaliśmy. Ja do tego jej robiłem indywidualnie jeszcze tarcze dodatkowo, jakieś tam rady w parterze. To też był ciekawy etap swojego życia i cieszę się, że jakby mogła poczuć, jak to jest, kurde, jaki to jest ciężki kawałek chleba, bo to zapierdalać, nie wiem, po 10 treningów tygodniowo, to nie jest spacerek, to jest ciężka praca fizyczna, tak jak dużo ludzi powie, a co ty w życiu robiłeś, w jakiej ty ciężkiej byłeś pracy. Pomijając jakby sporty walki, że to jest bardzo ciężka, cholernie ciężka praca fizyczna, zapierdalasz tutaj ciężko fizycznie, no to też jeszcze akurat miałem pracę ciężkie fizyczne, tam jako górnik gdzieś i tak dalej, i tak dalej. Było tego dużo. No to chcę powiedzieć, że cieszę się, że Eliza to poznała na własnej skórze i powiedziała, no widziałem, jak po prostu padała po treningu na przykład i musiała jeszcze zająć się tym, tym, tym czy tym, tak? No i to było zajebiste doświadczenie, ale i właśnie to, co mi się nie podoba <laughs> w takich przygotowaniach, to jak nasze dwie osoby miałyby się naraz przygotowywać, no to kurde, oboje jesteśmy bardziej zestresowani, oboje bardziej zmęczeni, czyli wiesz, zawsze...
A jeszcze macie dzieci.
A jeszcze mamy dzieci i jeszcze tutaj nam pomaga, teraz na przykład ja mam walkę, no to tam troszkę więcej obowiązków moich trochę przejmuje też Eliza. No zawsze jakoś się dzielimy, to teraz na przykład na tydzień Eliza wyjechała z dziewczynkami, ja byłem sobie sam teraz w domu przed walką, więc troszeczkę miałem spokoju, mogłem sobie więcej rzeczy pozałatwiać na spokojnie przed walką. Odpocząć troszkę i psychicznie, i wiesz, mentalnie, i gdzieś tam i pomedytować, i poafirmować, i porobić sobie różne rzeczy takie.
Skupić się na sobie wewnętrznie.
Dokładnie, dokładnie. Znaleźć taki wewnętrzny spokój, który był mi potrzebny. No przy dzieciach, przy chaosie, jak dwie osoby są zmęczone, no kto ma to zrobić, tak? Ktoś się musi tymi dziećmi zająć i domem, i wszystkim. No i to jest ciężki podział wtedy, wiesz, jak właśnie dochodzą dzieciaki. Dlatego no wspominam to, że to był taki ciężki okres dla nas, a to był naprawdę sporo, tam z 2 miesiące Eliza się jednak przygotowywała, czy z 3, tak regularnie mocno.
Czyli w końcu finalnie odmówiliście, tak?
Nie, i finalnie wyszło tak, że jednak powiedzieli, że tej gali kolejnej nie robią, że przekładają termin, coś tam zaczęli, wiesz, przekładać i ona się nie odbyła. I dlatego no zrezygnowaliśmy, ale no gdyby się, nie ukrywam, pojawiła oferta finansowo taka, że jest jeden wielki skok na hajs i nam się to super opłaca, no to pewnie Eliza by się zdecydowała, ale tak jak mówię, no wolałbym, żeby się zajmowała czym innym.
Dobra, żeby nie przedłużać, to pozdrawiamy Elizę.
Jak macie siano grube, to wpadajcie i zapraszajcie.
Jak chcecie Elizę do walk, to kontakt. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki również, pozdrawiam was.
Dzięki, cześć.